Szanowni Państwo, pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Stanisława Staszica w Pleszewie należy do zaprzyjaźnionych szkół średnich, które od lat współpracują z naszym Wydziałem Nauk Geograficznych i Geologicznych Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Współpraca ta obejmuje włączanie się uczniów i nauczycieli do wielu projektów, wydarzeń, uczestnictwo w wykładach otwartych czy tematycznych przygotowywanych dla konkretnej klasy. Uczniowie uczestniczą w wykładach prowadzonych przez naszych wykładowców zarówno bezpośrednio w swojej szkole, ale też u nas na uczelni. Biorą udział w wykładach organizowanych przez Polskie Towarzystwo Geograficzne, na których można spotkać się z geografami, geologami z całej Polski i nie tylko słuchać, ale też dyskutować o aktualnych tematach badań. Uczniowie zespołowo biorą udział w wielu projektach, między innymi uczestniczyli w projekcie Cyfrowa Szkoła Wielkopolska, Liga Geograficzna i tutaj plasowali się na czołowych miejscach. Biorą udział w olimpiadach geograficznych, w festiwalu podróżniczym Dni Turystyki, gdzie poznają relacje z licznych podróży. Tego typu współpraca jest możliwa dzięki zaangażowaniu opiekunów, nauczycieli, zwłaszcza pani Anny Rankę. Liczne wspólne inicjatywy podejmowane w ramach współpracy sądzę, że dają dobrą sposobność młodzieży na zapoznanie się z ofertą kształcenia na naszym wydziale, co może być pomocne w świadomym wyborze kierunków studiów, specjalności, czy także kształtowaniu indywidualnej ścieżki kształcenia pod kątem wyboru tej przyszłej, wymarzonej pracy. Obecnie na naszym wydziale prowadzimy studia na siedmiu kierunkach, nie tylko na pierwotnym, jakim jest geografia, ale także studia z zakresu geologii, geoinformacji, geodezji, kartografii, kartografii i geomatyki, turystyki i rekreacji, jak również zarządzania środowiskiem. Są to studia licencjackie, magisterskie, także studia inżynierskie, stacjonarne, niestacjonarne. Ta bogata oferta jest przedstawiona w informatorze, który przedstawia całość także zróżnicowania specjalności, modułów i tak dalej. Niezmiernie się cieszę z naszej współpracy i serdecznie zapraszam do podejmowania kolejnych wspólnych inicjatyw na Wydziale Nauk Geograficznych i Geologicznych Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.